W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu bardzo mocne słowa Dominika Tarczyńskiego kierowane do premiera Tuska. Polityk PiSu, gdy usłyszał o pewnej nowelizacji, która być może kiedyś stanie się rzeczywistością, nie mógł powstrzymać nerwów. Zapraszam do oglądania.
Co oznacza, że może także dążyć do większości konstytucyjnej. To oznacza, że mielibyśmy do czynienia, i mówię to absolutnie świadomie, z pełnowymiarową dyktaturą. Dyktaturą jednego człowieka, który mówi tak, a brakuje mi do większości konstytucyjnej 15 albo 16 posłów, no to wsadźmy do aresztów tych 32.
Tak wielkie oburzenie u Tarczyńskiego nie wywołało się znikąd, ponieważ okazuje się, że na ostatnim posiedzeniu pojawiła się nowelizacja zgłoszona przez posłów Koalicji Obywatelskiej i Trzeciej Drogi. Jest to nowelizacja ustawy o sprawowaniu mandatu posła i senatora. Wedle tej nowelizacji posła lub senatora będzie można pozbawić mandatu, gdy znajdzie się skład sędziowski, który wyda nakaz tymczasowego aresztowania. Tylko że to nie jest w tym najgorsze. Okazuje się, że na miejsce posła, który traci mandat, nie będzie wchodził następny z kolejki w danej partii. Wychodzi na to, że takim sposobem prokuratura będzie mogła zmienić skład klubów opozycyjnych w polskim parlamencie. To jest wręcz przerażające. A to jeszcze nie wszystko. Sami posłuchajcie, co mówi europoseł Tarczyński.
Panie pośle, jak pan to ocenia?
Chciałbym uprecyzować, sprecyzować to stwierdzenie, bo to oznacza, bo odebrać to brzmiałoby tak, jakby ktoś miałby ich zastąpić. Chodzi o zamrożenie mandatu posła i senatora, zamrożenie osoby nieskazanej, niewinnej. Przypomnę, wielokrotnie bywało tak, że były aresztowane osoby, które w aresztach wydobywczych spędzały wiele miesięcy czy wiele lat. Nie będę już przypominał słynnej sprawy Starucha, który wiele <clears throat> miesięcy i lat spędził w areszcie. Nie będę wspominał oczywiście za czasów Platformy. Problem polega na tym, że projekt tej ustawy zakłada, przyjmuje, że te mandaty są zamrożone, czyli poseł i senator nie może wykonywać mandatu, który został mu powierzony przez naród, ale nikt go nie zastępuje. To nie jest tak, że on traci mandat i ktoś z danej partii, następny z danej partii wchodzi na jego miejsce i też może głosować. Nie. On jest zamrożony. Nie ma prawa de facto wypełniać swojego mandatu. Co to oznacza? To oznacza, że większość Tuska, bo on oczywiście ma nadzieję, że to on będzie sprawował władzę wiecznie przez kolejne kadencje. Oczywiście tak nie będzie, ale on ma taką nadzieję. Wprowadzając takie rozwiązanie, zamrażając mandaty posłów, nie dopuszczając innych, chce kształtować układ Sejmu i Senatu, co oznacza, że może także dążyć do większości konstytucyjnej.
To oznacza, że mielibyśmy do czynienia, i mówię to absolutnie świadomie, z pełnowymiarową dyktaturą. Dyktaturą jednego człowieka, który mówi tak, a brakuje mi do większości konstytucyjnej 15 albo 16 posłów, no to wsadźmy do aresztów tych 32, bo pani wspomniała o tym, że 30 posłów, parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości ma mieć.
No, takie są informacje. Ja nie wiem, czy to są informacje, no bo nielegalna prokuratura pana Korneluka ich oczywiście nie potwierdza. No ale
Ale w kuluarach wszyscy w Sejmie mówią o tym, że to ma być 30.
które jednostkowo się pojawiają, to wiemy, że mówimy o kilkudziesięciu parlamentarzystach.
Tak, 30, 32 osoby z Prawa i Sprawiedliwości to są oczywiście na tym etapie plotki, bo prokuratura tego nie potwierdziła, więc wyobraźmy sobie, że kilkudziesięciu posłów traci swój mandat, są one zamrożone, nikt nie wchodzi na ich miejsce, robią absolutnie co chcą, doprowadzają de facto do systemu, jaki jest w Korei Północnej. Więc myślę, że o jeden krok, o jeden most za daleko Tusk, o jeden krok za daleko, dlatego że ci, którzy podpisali się pod tym projektem, także ci z tych małych partii, tak naprawdę zachowują się jak indyki przed świętem Dziękczynienia, jak karp przed Wigilią. Podpisują na siebie wyroki, ponieważ te małe partyjki, ten plankton polityczny, który został wchłonięty przez Tuska oficjalnie, są to partie, które budują większość parlamentarną, dają władzę Tuskowi, będą szantażowane. Będziecie szantażowani, bo jeden akt oskarżenia, jeden areszt na 3 miesiące i was po prostu nie ma. I Tusk robi, co chce, więc dziwię się, że ci ludzie nie są świadomi tego, na co się decydują, ale ich los mnie nie obchodzi. Obchodzi mnie los Polski i Polaków. To mnie interesuje. Ale chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz, zanim będziemy kontynuować ten wątek. Kwestia subwencji. Bo ja nie chciałbym, aby widzowie Republiki odnieśli wrażenie, że my tylko się oburzamy w telewizji, my tylko tutaj wyrażamy swoje oburzenie, a nic nie robimy. Robimy. Ponieważ jeżeli chodzi o subwencje, szanowni państwo, to nie są pieniądze, które Tusk wyjmuje tutaj sobie z kieszeni i nam jakąś łaskę robi, że nam daje. Nie, nie. To kilka milionów Polaków zagłosowało na Prawo i Sprawiedliwość i z ich podatków, które trafiają do budżetu, partie polityczne jak Prawo i Sprawiedliwość, które wygrały wybory, powtarzam, są utrzymywane. I z tych pieniędzy, z tych subwencji powstają na przykład biura krajowe, w których pomaga się Polakom, którzy są skrzywdzeni przez obecny rząd czy samorząd. Bardzo często się tak dzieje. Ci ludzie zgłaszają się do nas. Więc Tusk nie robi nam żadnej łaski, nie daje nam własnych pieniędzy. To nie są jego pieniądze, to są pieniądze ludzi, którzy na nas oddali głos. Chciałbym, żeby wszyscy mieli świadomość. I jeżeli dojdzie do tego, że te pieniądze nie zostaną wypłacone, to minister finansów będzie miał zarzuty, dlatego też uważam, a jak wypłaci, to potwierdzi, że izba, którą oni podważają, jest jednak legalna. Więc w mojej ocenie Domański poda się do dymisji. Ucieknie. Umyje ręce, powie, ja w to nie wchodzę. Dziękuję, bo jeżeli nie wypłaci, absolutnie ma zarzuty.
Ale poda się do dymisji przed decyzją o wypłaceniu pieniędzy?
Tak. Uważam, że tak. Chyba że zostanie zaszantażowany, znaczy dociśnięty przez obecną władzę i powiedzą, masz zostać i masz nie wypłacać. Nie wiem, jakie mają relacje, nie wiem, dlaczego ten człowiek trwa w tym układzie, ale w mojej ocenie złoży dymisję.
No ale to jest minister, który przygotował w tej chwili budżet z rekordowym deficytem.
Tak, tylko że 290 miliardów.
Znaczy żaden inny minister z takim długiem nie wychodził do obywateli.
Myślę, że tutaj też miał niewiele do powiedzenia i myślę, że nie był świadomy do jakiej bandy przyszedł. Ja go nie bronię, żeby sprawy były jasne. Wchodzisz w takie towarzystwo, musisz krakać tak jak one, skoro tak kraczesz, tak samo poniesiesz konsekwencje. No to jest oczywiste, to nie mówię ja jako polityk, mówią to prawnicy. No będzie miał po prostu zarzuty wcześniej czy później. To jest raz, to jest raz. A jeżeli chodzi o wybory prezydenckie, jeżeli będzie tak, jak już zapowiadali, że będzie dwóch prezydentów, albo nie będzie prezydenta i Hołownia będzie chciał siłowo przejąć pełnienie obowiązków, to ludzie wyjdą na ulicę.
No Hołownia, przepraszam, albo Hołownia, albo jakiś inny marszałek, bo rozumiem, że tutaj pewności chyba nie ma.
Ludzie wyjdą. Na przykład. Trzeba pamiętać o tym, że Hołownia jest rotacyjnym marszałkiem. Nie jest tylko marszałkiem.
No ta rotacja, co prawda, powinna się wydarzyć trochę później.
Jest rotacyjnym marszałkiem. I może być tak, że to nie Czarzasty będzie następnym marszałkiem w ramach rotacji, ale Tusk. Tusk, który przegrał ze świętej pamięci profesorem Lechem Kaczyńskim. Wyszedł blady i spocony. Trauma, którą niesie po tych przegranych wyborach, jest siłą, która napędza jego nienawiść do znacznej części polskiego społeczeństwa, które głosuje na PiS. Słyszeliśmy to w jego wypowiedziach pogardliwych wobec elektoratu, słyszeliśmy to w wypowiedziach Schetyny i wszystkich tych, którzy w Platformie albo pełnili przywództwo, albo byli bardzo wysoko. A więc to, że przegrał i wszyscy Tusk o tym wiedzą, że jesteś zakompleksiony, że masz traumę, że jesteś człowiekiem, który nie potrafi sobie emocjonalnie z tym poradzić, że zostałeś ośmieszony, że ty nowoczesny w pięknych garniturach przegrałeś z tym, którego wyśmiewałeś. Wyśmiewali reklamówki świętej pamięci pierwszej damy, która niosła jedzenie, kanapki dla prezydenta. To było dla nich śmieszne, to było dla nich powodem do tego, żeby wyśmiewać miłość dwojga ludzi, którzy zachowali się normalnie, którym sodówka nie uderzyła, ale służyli Polsce. I to jest fundamentalna różnica między nami. My nie gramy kogoś, kim nie jesteśmy. On chce cały czas być tym, który już nie nakłada Junckerowi marynarek, ale jest tym, który marynarki nakłada, zmienia jako nowe. Wziął sobie starych komunistów w nowych garniturach. I problem polega na tym, że trauma, którą przeżył po przegranych wyborach, jest siłą, która go napędza do tego, aby bezwzględnie, tak jak nałogowy hazardzista, ryzykować. To, o czym mówił minister Ziobro, jest bardzo rozsądne.
Nie, no dobrze, ale...
Jedno zdanie. To, co robi Tusk, to jest bardzo głębokie To jest bardzo głęboki hazard. Postawił wszystko na jedną kartę i skończy tak jak każdy nałogowy hazardzista. Zostanie z długami, nie tylko politycznymi.
Ale panie pośle, ja rozumiem względy psychologiczne, bo one również w polityce, a może szczególnie w polityce odgrywają rolę.
Ale trzeba się opanowywać.
Ja rozumiem,
Każdy jest człowiekiem i ma swoje emocje, ale jest odpowiedzialny za naród.
ale przepraszam, ale Donald Tusk nie rządzi sam. To jest szefem rządu, ale ma całą koalicję.
Dlatego mówiłem o Czarzastym.
Gdyby ta koalicja nie chciała tej polityki, to tej polityki by nie było, to tego rządu by nie było i tego premiera by nie było.
Dokładnie o tym mówiłem w ostatnim programie redaktora Sakiewicza w dyskusji z senatorem Libickim na temat PSL-u. Bo senator Libicki powiedział, ja nie mam wpływu na to, jak to wygląda, ja jestem tylko szeregowym senatorem, ja nie mogę rozmawiać z Donaldem Tuskiem, ja mógłbym porozmawiać z Kosiniakiem-Kamyszem, to po co macie mandaty? Złóżcie je. Jak wy nic nie możecie i nie możecie rozmawiać z liderami, którzy mają wpływ, bo rozmawialiśmy akurat o tym, w jaki sposób są traktowani rolnicy, w jaki sposób są traktowani katolicy, PSL, który odwołuje się całe życie do tradycji polskiej wsi, bo to polska wieś daje im głosy, daje im mandaty, daje im wypłaty co miesiąc. On powiedział, że on nic nie może. To jak nic nie może, to może jest jakimś stójkowym. To niech otworzy parking. Parking płatny. Nie musi być senatorem. Niech na parkingu opłaty zbiera. Też to będzie miał większą władzę. Więc nie da się usprawiedliwić tego, że oni nic nie mogą, ponieważ dają swoimi głosami i mandatami, które dostali od ludzi, większość Tuskowi.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!